Zapraszamy gorąco Państwa do lektury Niedzieli z datą 26 maja. Zaczynamy od wciąż gorącego tematu. Skandal pedofilski, który pojawił się wokół Kościoła w Polsce, to rzeczywisty, realny problem, który dotyczy pewnego odsetka duchownych. Ale jest to także kampania medialna i społeczna wymierzona w katolicyzm. Należy wyraźnie odróżnić te dwie sprawy, podkreśla w swoim artykule Grzegorz Górny. Zbyt rzadko mówi się, że pedofilia jest problemem globalnym i ponadwyznaniowym, że istnieje turystyka i pornografia pedofilska, a zyski z tych procederów osiągają miliardy dolarów. Kościół jest jedyną instytucją na świecie, która kompleksowo prowadzi walkę o oczyszczenie swych szeregów ze sprawców tego rodzaju przestępstw. Miłość wbrew wszystkiemu, oddanie i upór, walka, ale i czasem frustracja, nieumiejętność życia. Matka ma niejedno oblicze. Te oblicza bardziej są widoczne w relacji matka i córka. O niezłomnych bohaterkach na łamach Niedzieli pisze Karolina Mysłek w artykule Obok siebie i razem. Do kapłaństwa Bóg wybiera kogo chce, ale wybrany nie jest znikąd, ma swoją historię, ma korzenie i źródło. O rodzinnych domach, a przede wszystkim o swoich mamach opowiadają biskup Antoni Długosz i ksiądz Marek Dziewiecki. Te świadectwa przypominają, że matka odgrywa ogromną rolę w formacji. Polecam Wyznania kapłanów, sutanna utkana przez mamę. Tego nie da ci Photoshop. Czego? Piękna. W ponad 20 miejscowościach w całej Polsce, a nawet już za granicą, odbywają się spotkania z inicjatywy kobiet, a mowa o projekcie Urzekająca. Pomysł narodził się 3 lata temu z potrzeby serca. Gdzie można spotkać urzekające kobiety i jak nimi się stać? Więcej w rozmowie Małgorzaty Czekaj mówi Ewelina Chełstowska. To tylko niektóre artykuły zaprezentowane z najnowszego numeru Niedzieli. Zapraszamy gorąco Państwa do lektury. Odsyłamy też na strony internetowe www.niedziela.pl.
O tym, że Kościół przeżywa dzisiaj trudny czas, nie trzeba chyba nikogo informować czy przekonywać. Film Tylko nie mów nikomu odbija się szerokim echem.
Pomijając aspekt burzy medialnej, jaką wywołał, pomijając bezzasadne próby wykorzystania go w walce politycznej, porusza ważny i dramatyczny dla Kościoła problem. Problem, który choć występuje w pojedynczych czy nielicznych przypadkach, istnieje i przeraża. Przeraża głównie dlatego, że tak wielowymiarowo dotyka ofiar, że godzi w ich cielesność, psychikę i duchowość. I godzi bezpowrotnie. Człowiek jest grzeszny, więc i Kościół nie uniknie błędów, czasem wielkich. Jednak i człowiek, i Kościół nie zginą, jeśli prawdziwie oprą się na Chrystusie. Dzięki Niemu nie ma takich sytuacji, takich upadków, z których nie można by się podnieść. W Dniu Matki warto też pomyśleć o Kościele jako naszej matce, pewnie obolałej, poranionej, ale też wytrwałej i niezłomnej. Warto pomyśleć też o Kościele pełnym świętych i gorliwych kapłanów, za którymi niejednokrotnie stoją ich święte matki, ojcowie, a których posługa i ciche dobro przemienia ludzkie serca podczas rozmów, spowiedzi, Eucharystii. Dziś w tym trudnym czasie trzeba wrócić do fundamentu Kościoła, do Chrystusa i modlić się o oczyszczenie wspólnoty. To zadanie dla nas wszystkich, dla duchownych i świeckich, bo przecież wszyscy jesteśmy za nasz Kościół odpowiedzialni. Taki Kościół jest żywym organizmem Chrystusa, dlatego nie mówmy o upadku, o końcu Kościoła, lecz o początku jego oczyszczania.